Siemano, prosto z Manchesteru. Nie taki diabeł straszny, jak go sobie namalowaliśmy, ale niestety nasze diabły postanowiły się obsrać i nie dowieźli wyniku. Naprawdę jestem bardzo rozczarowany tym, co obejrzałem w starciu Manchesteru United z Realem Sociedad. Zapraszam na odcinek. Od razu tutaj na początku wyjaśniam, że jestem rozczarowany absolutnie wynikiem, bo uważam, że to, jak my zagraliśmy przeciwko Hiszpanom, powinno się skończyć naszym spokojnym zwycięstwem. Manchester United nie pozwolił na nic Realowi Sociedad, który chyba każdy z nas widział jako drużynę, która sprawi nam absolutnie wiele problemów i wielu z nas raczej sądziło, że my przegramy, że my nie damy rady Hiszpanom, że my naprawdę sobie nie poradzimy w tym meczu. Natomiast obraz gry do momentu rzutu karnego był taki, że my powinniśmy spokojnie prowadzić przynajmniej dwoma bramkami i nerwówka z końcówki nie miała prawa mieć miejsca. Naprawdę, pod tym względem absolutnie ten mecz uważam za taką wielce zmarnowaną szansę na cokolwiek pozytywnego. No bo oczywiście remis ostatecznie na wyjeździe jest dobrym wynikiem. Nie przegraliśmy. Na Old Trafford, żeby iść dalej, musimy wygrać i każde zwycięstwo daje nam awans. Także nie jest źle. Mogło być dużo gorzej, patrząc po tym, co czerwone diabły zrobiły po straconej bramce. Ale tak od samego początku skład do przewidzenia absolutnie. Tutaj nie było żadnych wątpliwości. Jedyne, co mnie bardzo zastanawia, to ta ławka rezerwowych, ale jak ja ją zobaczyłem, to naprawdę ja za nie mówiłem. Ja nie wiedziałem, co powiedzieć, bo to, jak krótka ona była, to jest niewiarygodne. I ja rozumiem, że są kontuzje. Ja wiem, że wielu piłkarzy brakuje i okej, tu się zgadzam. Ja też do końca nie wiem, jakie są przepisy, ale z tego, co pamiętam, to zawodników z drużyn młodzieżowych nie trzeba rejestrować do takich rozgrywek i oni mogą grać. Więc dlaczego chociażby kolejnych dwóch czy trzech nie znalazło się na ławce rezerwowych, szczególnie piłkarzy ofensywnych? Ja nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, zwłaszcza że trenują oni, bo widzieliśmy zdjęcia, można było sobie obejrzeć fragmenty. Trenują oni z pierwszą drużyną, dlaczego oni nie jadą na spotkanie, ja nie wiem, ale no to już jest jakby nie moja decyzja, tutaj trzeba by pytać Amorima o to, dlaczego cały czas Akademia jest bardzo mocno pomijana. Ale ja już nie chcę się tego czepiać, to jakby jest, wiecie, temat wałkowany tutaj wielokrotnie, omawiany po prostu na różne strony i tak dalej i znacie moje podejście, jeżeli chodzi o młodych piłkarzy i korzystania z akademii. Moim zdaniem Manchester United i Amorim pod tym względem nie dostarcza i ja po prostu jestem z tego niezadowolony. Ale ogólnie, tak jak mówię, ta pierwsza jedenastka w miarę oczywista. Jedyne, co mnie mocno zastanawia, to to mieszanie stoperami, jeżeli chodzi o grę prawa-lewa.
Ja naprawdę nie wiem, dlaczego Amorim tak ciągle przesuwa, czy to Yoro, czy to Mazraouiego teraz, że oni grają ciągle po przeciwnych stronach. Nie wiem, jaki jest tego cel. Zamiast spróbować stabilnie budować tą obronę w jednym takim ustawieniu, żeby oni zazwyczaj, jeżeli jest taka możliwość, to grali na swoich pozycjach. Ale ostatecznie to się broni, bo akurat do obrońców najmniej się można czepiać tego meczu. De Ligta na przykład to trzeba mocno chwalić, zaraz sobie o tym szerzej porozmawiamy, ale obrona w składzie Mazraoui, Yoro i właśnie De Ligt, do tego na wahadłach Dalot i Dorgu wyglądała najsolidniej, jeżeli chodzi o wszystkie nasze formacje, bo naprawdę, umówmy się, do rzutu karnego my nie pozwoliliśmy nawet na pół sytuacji Realowi Sociedad. Oni nie stworzyli nic takiego, co mogłoby zagrozić bramce Andre Onany. My po prostu zamknęliśmy tą bramkę i nasz bramkarz nie musiał się wykazywać. Do niego też nie ma się za co, co przyczepić tam. Trochę sobie na fantazji dwa razy zagrał, ale bezproblemowo. Rzut karny oczywiście, wiecie, bez szans. Także Onana taki solidny występ. Tutaj jakby najmniej można o nim rozmawiać, najmniej trzeba, no bo po co, po co w tej chwili. Ale obrońcy i w ogóle jako zespół my naprawdę wyglądaliśmy nieźle, wyglądaliśmy solidnie. Oczywiście samo to starcie to nie były jakieś wielkie fajerwerki, widać było, że to dwóch takich przeciętniaków się spotkało i tam próbują coś sobie wykreować. I szczerze, Manchester United robił sytuację. Robiliśmy absolutnie sytuację, bo chociażby okazja Bruno Fernandesza, którą w nie wiadomo jaki sposób on tego nie strzelił. Sytuację Garnacho, to nie były jakieś wielkie stuprocentowe okazje, ale uważam, że powinien tutaj Alejandro to dużo lepiej wykończyć. Jedna taka sytuacja, gdzie on schodził ze skrzydła i postanowił oddać strzał. Słaby, kiepski. I tu jest, ja widzę taką zależność w Garnacho, że on przed polem karnym jest piłkarzem zespołowym. On jeszcze wtedy dostrzega kolegów, potrafi podnieść głowę, rozejrzeć się. Ale Garnacho w polu karnym to już jest, wiecie, klapki na oczy i on tylko widzi bramkę. I te jego próby strzałów za lekkie, niecelne, to, to aż, aż po prostu nawet mnie to denerwowało, gdzie znacie moją sympatię do Garnacho. Aż mnie to po prostu mierziło, jak on bardzo samolubnie gra. Oczywiście do zmiany Garnacho i jego zachowania sobie później przejdziemy, ale Manchester United miał sytuację. My naprawdę powinniśmy strzelić przynajmniej dwie bramki i na spokoju sobie dograć ten mecz. Udało nam się strzelić jednego gola.
Joshua Zirkzee, szczerze mówiąc to farfocel, bo tu nie ma się co oszukiwać, bramkarz absolutnie dał ciała przy tej interwencji, ale jest gol. Alejandro Garnacho z asystą, taka akcja, gdzie dostał podanie, podciągnął z piłką parę metrów, już trzech się przy nim po-, pojawiło, podał wzdłuż pola karnego. Nie wiem szczerze mówiąc, czy on wiedział, bo nie wyglądało, że on się rozglądał przed tym zagraniem. Chyba to było takie trochę zagranie mocno na pamięć, ale piłka doszła, Zirkzee to wykańcza i mamy jeden do zera. I to powinien być taki najmniejszy wynik, jaki mamy, bo my już powinniśmy prowadzić wcześniej. I ja tego, i to pokazuje, że ci piłkarze są po prostu niewystarczająco dobrzy, żeby prezentować jakikolwiek wysoki poziom. Są po prostu jakość i w ogóle takie myślenie na boisku jest po prostu zbyt małe. O, sytuacja Diogo Dalota, gdzie on nie podał do Hojlunda, gdy wychodzili z kontratakiem, ja nie jestem w stanie znaleźć jednego słowa obrony na to, że Dalot nie podał w tej sytuacji do Hojlunda. To jest niewytłumaczalne. To jest naprawdę coś, czego ja nie jestem w stanie zaakceptować, jak złe wybory podejmują piłkarze Manchesteru United. I oczywiście można sobie śmieszkować, że Hojlund by się przewrócił, Hojlund by nie trafił, to, tamto, sramto. Dalot miał zasrany obowiązek podać w tej sytuacji do Rasmusa. Nie zrobił tego, sytuacja poszła w pizdu. No i niestety, nic z tego nie było. Absolutnie, no skandaliczne zachowanie i to jest problem piłkarzy Manchester United, że oni nie współpracują ze sobą. To nie jest zespół w żaden sposób. Ci piłkarze nie myślą jak piłkarze zespołowi. Tam każdy gra swoją piłkę. Tam Bruno toczy swoje wojny, o czym też za chwilę sobie porozmawiamy. Garnacho chce po prostu błyszczeć, tylko żeby strzelać gole, jak już jest w polu karnym. Dalot nie myśli. Obrońcy ratują, robią co mogą. Bramkarz, okej, ale ogólnie ta cała drużyna, to, to nie działa wszystko razem. I mnie to denerwuje, bo każda inna drużyna, która by przyjechała grać, ja mówię taka sensowna drużyna, wiecie, która by przyjechała grać przeciwko temu Sociedad, to by ich ograła dwa trzy do zera, no dwa trzy do jednego może, przy tym rzucie karnym, który jakby oczywisty. A my się męczymy, my nie jesteśmy w stanie naprawdę mocno uderzyć w tego przeciwnika. Oni po tym rzucie karnym to powinna być dla nich bramka honorowa, a nie coś, co daje im taki drugi oddech i sprawia, że to Manchester United zaczyna się gubić. Bo po tym, że ja powiedziałem, że nasi piłkarze się obsrali, to tak, po tej bramce, którą straciliśmy, totalnie inny obraz drużyny. Wszystko siadło, zaczęła się panika, już nie robiliśmy nic sensownego na boisku, a drużyna Sociedad sobie po prostu zaczynała coraz śmielej poczynać z nami.
Sytuacja Oscarsona, gdzie wychodził praktycznie sam na sam i dobrze, że tam Leny Yoro był blisko niego i nie pozwolił mu na takie oddanie pewnego strzału i nie trafił. Jeden taki strzał, gdzie Onana ładnie wybronił. I naprawdę po tej siedemdziesiątej minucie my śmiało mogliśmy przegrać ten mecz jeszcze. To już w ogóle by był jakiś absurd totalny, jeżeli my nie wywieźlibyśmy nawet remisu. Bo Sociedad nie zasługuje nawet na ten remis. I ktokolwiek mówi, że to jest sprawiedliwy wynik, nie, moim zdaniem nie jest. To tylko na własne życzenie Manchester United nie wygrał tego meczu. I jestem zły, mimo że ja się bałem, że Sociedad nas pokona. Chociaż pisałem na grupie, że my wygrywamy trzy jeden i ja uważam, że my powinniśmy tyle przynajmniej wygrać. My powinniśmy naprawdę ten mecz wygrać i widzicie, nie oglądałem tego meczu na żywo, bo niestety nie miałem takiej możliwości. Widziałem tylko te mniej więcej od bramki do bramki. Resztę oglądałem dzisiaj rano przed zrobieniem tego materiału, więc tak de facto moje emocje i wszystko są na świeżo. Jestem po prostu wściekły po tym wyniku. Bo w teorii w kontekście dwumeczu, tego, że mamy, wiecie, rewanż na Old Trafford, wydaje się, że okej. Jest naprawdę spoko wynik. Mogło być gorzej. Spodziewaliśmy się czegoś gorszego, ale po tym, jakie warunki gry my narzuciliśmy Sociedad, ja uważam, że my powinniśmy to wygrać i nikt nie zmieni mojego zdania tutaj pod tym względem. Dla mnie Manchester United rozczarował, bo widać było, że weszli fajnie w to spotkanie. Że starali się, rozgrywali akcje, czuli luz. Chociażby taki Joshua Zirkzee, który według wielu jest najlepszym piłkarzem tego spotkania. Potrafił rozegrać jakieś tam sztuczki, zagranie do Dorgu, który zagrał wzdłuż pola karnego i Garnacho nie trafił w bramkę. Były naprawdę fajne okazje, w których mogliśmy coś ciekawego zrobić. Tak jak już wspominałem, sytuacja Bruno Fernandesza. Nie wiem, nie wiem co to było. Ja w jaki sposób on oddawał ten strzał, że nie umieścił tego w bramce. Idealna piłka od Dalota, który nie popisał się podczas sytuacji z Hojlundem, ale zagrał tutaj bardzo dobre podanie. Idealna odległość. Bruno mógł zrobić co chce. No to zrobił, zrobił co chciał. A jak już jesteśmy przy Bruno, no to trzeba porozmawiać o tym, jak długo będzie przyzwolenie na te jego zachowanie na boisku. Jak długo Amorim będzie to tolerował, te jego machanie łapami, to jego czepianie się arbitra o każdą jedną decyzję. O to, że Hojlund był zatrzymywany i piłkarz dostał żółtą kartkę. Czy on chciał czerwoną dla tego obrońcy?
No, wiecie, nieprzyznanie rzutu wolnego na nim i potem zamiast jechać za akcją i próba zrobienia czegoś, to machanie rękami do arbitra, dyskusja, aż dostaje żółtą kartkę. I na koniec jeszcze robi rzut karny dla przeciwnika, nie mając w ogóle szans na jakąś interwencję, skacząc z ręką do góry. No, trzeba po prostu powiedzieć jasno, że on jako człowiek jest po prostu fatalny. Bruno jest najgorszym przykładem piłkarza pod względem charakteru, jaki można sobie wyobrazić. Oczywiście jego umiejętności i to wszystko są większe niż pozostałych piłkarzy. Tu nie ma co dyskutować. Jeżeli chodzi oczywiście o Manchester United. Ale jego charakter to jest okropne. To jest po prostu nie da się na to patrzeć, na te wiecznie machanie tymi łapskami, to wszystko, prucie się do wszystkich dookoła. Ja mam dosyć Bruno po takich właśnie występach. Bo on powinien ciągnąć tą drużynę. To nie jest dzieciak. To nie jest małolat, któremu możemy darować wiele. To jest kapitan naszej drużyny, który powinien być wzorem i przykładem dla tych zawodników. A po takim meczu znowu wielki hejt i krytyka spada na takiego Garnacho, który ma kurwa dwadzieścia lat. I jest krytyka, że on zdenerwowany schodzi, bo po raz kolejny Amorim zdejmuje Garnacho jako pierwszego. Nie dość, że u niego on bardzo często grzeje ławę, jest notorycznie zdejmowany, ja mu się wcale nie dziwię. I jaki potem był pomysł? Że my wprowadzimy Eriksena zamiast Garnacho i co? I Eriksen będzie tam ganiał i dryblował? Kiedy była możliwość, że Sociedad, było wiadomo, że oni pójdą trochę bardziej do przodu po tej bramce. I była szansa, żeby wykorzystać to, że oni będą podchodzić wyżej i spróbować dać Garnacho szansę się pościgać, to my wprowadzamy Eriksena. Ja mu się wcale nie dziwię, że on szedł i coś tam sobie mamrotał pod nosem, że był niezadowolony. I szczerze, o to chodzi. Piłkarze mają być niezadowoleni, że nie grają. Ma w nich to wywoływać złość, że są zdejmowani z boiska. Ile razy było tak, że taki, że wielkie gwiazdy były niezadowolone, że schodzą. W ostatnim meczu Liverpoolu z P S G Salah też był niezadowolony, że zszedł. Ale tam jakoś nie widzę, żeby każdy w Salaha bił, uderzał, że o kurwa, sprzedać, wywalić, nic z tego, bo tamto, sramto. Garnacho ma dwadzieścia lat, bez niego nasza ofensywa absolutnie nie istnieje. I oczywiście ten mecz był słaby w jego wykonaniu, ale zaliczył gość asystę. I zobaczcie, że jak on dostaje piłkę, automatycznie przy nim jest dwóch, trzech, bo wszyscy sobie zdają sprawę, co on może zrobić, jaką przewagę dają nam jego dryblingi. I taki mecz jak wczoraj idealnie pokazuje to, jak bardzo brakuje nam Amada, żeby on i Garnacho grali razem po dwóch przeciwnych stronach, żeby nam napędzali akcje z jednej i z drugiej strony, bo tego nie ma w Manchesterze United.
I takich ludzi nam potrzeba jak Garnacho, którym widać, że zależy, żeby grać, bo przy nim wszyscy inni dookoła wyglądają tak, jakby mieli wyjebane. I ja się tego będę trzymał. I ja się nie zgadzam z tym, żeby wiecznie walić w Alejandro po prostu wszystkim. Bo chwalony jest chociażby Chido Obi za dobre wejście, że fajnie się pokazał i tak dalej, a Garnacho jest jebany przez wszystkich. To przypomnijcie sobie, jak wyglądał Garnacho w wieku Chido Obiego i co on dla nas robił. I wtedy się zastanówcie, czy on zasługuje na taką krytykę, jaką ja widzę po prostu na każdej polskiej stronie, jeżeli chodzi o Garnacho. Bo zupełnie inna narracja jest tutaj w Anglii, jeżeli chodzi o Garnacho. I naprawdę wy mocno pomyślcie, kogo w tej drużynie należy krytykować. Bo bez takich zawodników jak Garnacho my chuja zdziałamy. I to najlepiej pokazuje. My nie mamy takich zawodników i wyniki są jakie są, są mizerne. I ten mecz naprawdę, ja jestem zły, ja jestem bardzo zły na to, jak to wyglądało w ostatecznym rozrachunku. Bo tak jak mówię, nie pozwoliliśmy im na nic. Do momentu rzutu karnego Sociedad praktycznie nie istniał, jeżeli chodzi o ofensywę. Wszystko się zatrzymywało, wszystko byliśmy w stanie skontrolować. A potem mentalnie to wszystko się posypało i siadło. A może właśnie nam potrzeba takich ludzi, którzy się zezłoszczą i będą próbowali coś dobrego zrobić. Takich ludzi chociażby jak De Ligt, który nawet po poślizgnięciu się jeździe na dupsku uratował sytuację i wybił piłkę. Za co absolutnie brawa dla niego. Nam potrzeba takich ludzi walczących, którzy będą się starać i będą walczyć o ten klub. Nie tylko wiecznie machających łapami dookoła i tak dalej. I ja krytykuję Fernandesza za to spotkanie dużo bardziej niż Garnacho, bo oczywiście w ogólnym rozrachunku Fernandes robi dużo dobrego, ale jako kapitan jest fatalnym przykładem dla wszystkich. A krytyka spada na dzieciaka, który praktycznie jako jedyny w ofensywie robi cokolwiek dobrego. W tym meczu oczywiście Højlund nie był tak fatalny jak zazwyczaj. Zirkzee był dobry i moim zdaniem ogólnie za występ można naszą drużynę pochwalić. Ale za wynik, jaki osiągnęli, trzeba ich absolutnie opierdolić i skrytykować za wszystko. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, a na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!